Witajcie kochani serdecznie, mam nadzieję, że u Was w porządku. Słuchajcie, przed nami ogromny, największy jak do tej pory w historii NationsOnFire wyjazd misyjny do Nepalu i Papui Nowej Gwinei. Dlaczego mówię największy? Ponieważ jedzie ze mną zespół składający się wraz ze mną z 31 osób. Jak na ten moment nie było większego wyjazdu, oczywiście lubimy wyzwania, ale na ten moment te wydarzenie, ten wyjazd będzie największy, jeżeli chodzi o ilość osób jadących ze mną na ten czas. 17 dni. Obwód Ziemi, słuchajcie, wynosi 40 tysięcy kilometrów, a my zrobimy 35 tysięcy kilometrów. Wyobraźcie sobie ten dystans. Gdyby ktoś z Was chciał jechać z wysuniętej północy na wysunięte południe, to gdzieś zrobiłby z 750 kilometrów. My, kochani, zrobimy 35 tysięcy kilometrów. Jedziemy do Nepalu i Papui Nowej Gwinei, krajów, które potrzebują wsparcia z zewnątrz, które potrzebują świeżego powiewu z zewnątrz. Jedziemy tam służyć, nie jedziemy tam gwiazdorzyć, nie jedziemy tam stać w centrum, ale jedziemy tam być wsparciem dla tych ludzi. Będziemy głosić Ewangelię wśród tych, którzy jej nie znają oraz być zachętą dla tych, którzy już z Panem chodzą. Kochani, większość z tych osób, gruba większość tych osób, 31 osób leci na własny koszt, co jest dla nich ogromnym wyzwaniem i stąd też moje ukłony i szacunek za tak ogromną decyzję. Natomiast wśród tych też 31 osób, oprócz mnie, jest kilka osób, które lecą z ramienia NationsOnFire, które będą dokumentowały to, co się tam dzieje, są dla mnie wsparciem, bez których jeździć sobie nie wyobrażam. I kochani, chcę Wam powiedzieć, że tak jak mówiłem już w zeszłych miesiącach podczas wyjazdów do Afryki, kraj Nepal i Papua Nowa Gwinea to nic innego jak też kraje afrykańskie, które mają to do siebie, że nie ma żadnych zwrotów za koszta podróży oraz hotele. Wszystko jest po naszej stronie. I jak pamiętacie, kilka miesięcy temu mówiłem, że będę zawsze Was informował o wyjazdach misyjnych, abyście mogli być tego częścią. I zanim wyłączycie to wideo, pomyślicie sobie, a tam o wsparciu będzie nawijał, chciałbym, abyście posłuchali do końca. Słuchajcie, chciałem, żebyście wiedzieli, że rzeczy się na świecie w ostatnie 2-3 lata zmieniły i czasy, kiedy można było kupić bilet za 2000 zł do Stanów Zjednoczonych, minęły. Chciałem Wam pokazać jedną liczbę. Koszt jednego lotu w jednym tylko miejscu, koszt biletu wewnętrznego w Papui Nowej Gwinei, nie do lecenia do Papui Nowej Gwinei, ponieważ nasza podróż jest bardzo rozbudowana, lecimy z Polski do Kataru, z Kataru do Nepalu. W Nepalu mamy wewnętrzne loty, krajowe, później z Nepalu lecimy do Singapuru, z Singapuru na Filipiny, z Filipin do Papui Nowej Gwinei. W Papui mamy wewnętrzne krajowe loty. Następnie wracamy z Papui Nowej Gwinei na Filipiny, Katar i Polska. Wyobraźcie sobie, że jeden tylko segment między stolicą Papui a wyspą, na którą musimy dolecieć, z której później przetransportują nas łódkami na inną wyspę, tylko wewnętrzny lot krajowy, ten jeden, krajowy wewnętrzny lot w Papui Nowej Gwinei za osobę kosztuje prawie 4000 złotych. Kochani, oznacza to, że gdybym chciał Was zachęcić do wsparcia dla mnie i trzech osób, czyli 4 osób, to prosiłbym Was praktycznie o wsparcie prawie 15 tysięcy złotych za tylko i wyłącznie loty wewnętrzne w jednym kraju. Kochani, ceny eksplodowały na świecie strasznie i w tym momencie rozmawiamy o tym, że ten wyjazd misyjny NationsOnFire nie za 31 osób, ale za czwórkę z nas kosztuje 80 tysięcy złotych. Jest to chory koszt, jest to dramatyczny koszt, ale taki koszt dzisiaj musimy ponieść. I chcemy Was zachęcić, bo to nie koniec niespodzianek, abyście mogli partycypować z nami i zasiać swoje finanse w te 80 tysięcy złotych. Otworzyliśmy zbiórkę, aby wszystko było jasno i przejrzyście i wszystko w liczbach było widoczne dla wszystkich. Będzie wyraźnie pokazywane każde wsparcie i będzie wykazane, a więc wszyscy, którzy wspieracie, będziecie widzieć, ile już jest wsparte. Ale kochani, niespodzianka jest jeszcze taka, że od wielu miesięcy mam notatkę zapisaną, aby zawieźć jakieś wsparcie finansowe dla Papui Nowej Gwinei, ponieważ od kilku miesięcy budują, są już prawie na wykończeniu budowaniu jednego nowego budynku kościoła w stolicy, w Port Moresby. I nie ukrywam, że wiem, że zmagają się finansowo i chcemy też przeznaczyć dla nich jakieś wsparcie finansowe. Dlatego, kochani, zrobimy tak. 10% od wszystkiego, co wyślecie, co będzie wykazane na portalu zrzutka.pl, 10% przekażemy im jako darowiznę na rzecz prac wykończeniowych budynku kościoła, który stawiają. Chciałbym Wam powiedzieć, że 1000 zł w Polsce to znacznie większa wartość tam. A więc to nie jest tak, że jeśli zakładając prześlecie, daj Boże, 80 tysięcy złotych i pomożecie nam w tym wyjeździe, w tym ogromnym budżecie, z 80 tysięcy 8%, 10% to jest 8 tysięcy. Jeżeli my przekażemy im 8 tysięcy, to kochani, To nie jest 8 tysięcy polskich złotych. W Papui Nowej Gwinei jest to znacznie większa wartość. A więc przekażemy im spore środki, ale to, kochani, od waszej hojności dzisiaj zależy, jak pójdzie nam z tym wyjazdem misyjnym oraz jak pójdzie nam ze wsparciem tego kościoła. A więc, kochani, cel 80 tysięcy złotych to są tylko i wyłącznie nasze koszta podróży, hoteli. Do tego dochodzi koszt też finanse, które chcemy przekazać na rzecz Papui Nowej Gwinei i budowy kościoła. 10% od zebranych środków, dlatego nawet jeżeli, daj Panie, przekroczymy 80 tysięcy złotych, bijemy dalej i przekazujemy środki dla Papui Nowej Gwinei. Także kochani, link do zrzutki jest czytelny w opisie tego filmu, także zapraszam Was do wsparcia hojnego. Wszystko, co wesprzecie przez portal Zrzutkę, będzie widniało na portalu Zrzutka i zobaczycie, ile jest już przesłane. Zachęcam Was do rozesłania tego filmu. Nieczęsto 30 osób z Polski wyjeżdża na misję do Nepalu i Papui Nowej Gwinei, dlatego jako Polacy zmobilizujmy się, kochani. Zachęcam Was odważnie do tego wsparcia na Bożą sprawę. A ci z Was, którzy chcieliby robić to transferem na konto bankowe bezpośrednio, dopiszcie po prostu, co chcecie. Może być wsparcie statutowe fundacji, działalność statutowa fundacji, a później w nawiasie możecie dodać Nepal, Papua, wyjazd misyjny, jak Wam się podoba. Także kochani, ważna informacja, zbieramy środki do piątku do 12, tak abyśmy mogli podliczyć wszystko, zamknąć, ponieważ już w niedzielę 22 października wyjeżdżamy na ten długi, szalony wyjazd. Miejcie nas w modlitwach, wspierajcie nas proszę, zostawcie jakiś komentarz, dajcie lajka pod tym filmem, niech ten film się rozejdzie i udostępniajmy i wesprzyjmy i miejmy udział swoją ręką, pracą swoich rąk, swoimi finansami w tym Bożym dziele. Do zobaczenia.